No mniejsza, no ale nie chciałem nic złego zrobić, a wtedy się nie
Jaki start szybki.
Patrzcie na to.
Dobra. Mam jednego. Pierwszym mordercą jest Patecki, a drugim mordercą... Nie wiem, czy nie jest Mamiko, bo jakoś dziwnie biega, ale na pewno pierwszym jest Patecki, bo wybiegał z O2, a tam leży trup.
Dobra, to jest chyba fake news, bo chyba...
A kto teraz siedział na kamerach tyle?
Wiem, że 100 złotych, wiem, że 100 złotych, wiem.
I tam byłem ja, Patecki i Trąba. Jeszcze.
I ja pobiegłem sobie na dół do Shieldsów.
Ja i Friz jesteśmy czyści, bo byliśmy razem.
Kto?
Ja obok ciebie szłam.
Ja byłem cały czas z Murcix, to nie jest możliwe, żebym to ja zabił, jak ja byłem cały czas... Murcix mnie może potwierdzić.
Ej, dobra.
<gasps>
Ej, dobra, słuchajcie, ja mam drugiego zabójcę.
Ale to nie ja jestem, to nie jestem...
Ej, ja mam jednego zabójcę i tak.
Mocne,
jest nim Mamiko, ale uwaga, wiecie czemu?
Znowu
Wiecie czemu? Bo Mamiko mówi, że szła za mną, a ja jak zobaczyłem, że biegnie do mnie do kamer, to uciekałem i ja jej nie widziałem totalnie na swoim polu widzenia.
Ej,
totalnie jej nie widziałem, totalnie.
Słuchaj, chłopacy widzieli, jak robiłam kartę i robiłam ją mega długo, jak ją w końcu zrobiłam.
Mamiko, nie miałaś prawa wiedzieć, że ja tam jestem, jak mnie widziałaś, to tylko dlatego, że jesteś impostorem i masz większy zasięg.
Mamiko, fejkowałeś kartę. Poczekaj, Mamiko, na jakim...
I already voted!
Please, stop, stop, stop. Ale na pierwszego nie zapominajcie o tym Pateckim, jeśli chcemy strzelać.
Ale jak? Chłopie, ja cały czas byłem z Murcix.
Na oczach moich uciekał.
Skąd? Skąd? Skąd?
Z O2, nawet nie słuchajcie, co on tam gada.
Nieprawda, nieprawda, Karigoda!
Mamiko, jaki pierwszy task robiłaś?
To nie jest prawda!
Mamiko, jaki pierwszy task robiłaś?
Powiedziałam, pierwszy task.
Na pewno Patec. Patec jest
Karigoda! Pajacu! Trąba! Nie denerwuj mnie! A czemu? A ktoś może zrobił? A ktoś może zrobił Wenta? Wenta, pajacu!
O dwa?
Wenta w O2!
Mamiko, jaki pierwszy task robiłaś? Ten.
Kartę i tylko i wyłącznie kartę zrobiłam.
No nie, bo pobiegłaś to po co pobiegłaś do storage'u na początku?
Dla mnie to jest trąba!
No bo ja sobie latam
Vote trąba already.
I Monika.
Dla mnie to jest
Dla mnie to jest trąba!
Ej,
Okej.
Nie wiem, na jakiej podstawie, serio.
Trąba jest czysta akurat. Trąbę oczyszczam, bo był ze mną.
Dobra.
Ja nie wiem na kogo.
Wołtujcie sobie na Pateca, wołtujcie sobie na Pateca.
Ale czemu na mnie to nie ja?
Ja robię emergency meeting, robię i wywalamy Mamiko! No kurwa!
Co wy zrobiliście?
Jezu!
To nie ja jestem! Serio, ktoś was tak...
Mówię, że ja zabiłem.
Wchodzi wam do głowy, kto powiedział, że ja zabiłem? A, dobra, sorry, już jest cicho. Okej, to za...
Nie, Patecki, co ja robię?
Jacob się patrzy, czy ten... Ale zobaczymy, czy będzie ziomkiem, czy nie będzie ziomkiem.
Dobrze.
Dobrze, czy możemy wyrzucić Mamiko?
Freeze, freeze.
Możemy.
Tak.
Dlaczego znowu ja?
Ja się z tą zgadzam w 100%. Karol, zaufam ci, że wyrzuci Mamiko, ale najpierw tylko chcę powiedzieć Kubuś, dlaczego na moich oczach jumpujesz do Wenta?
Ej, dobra, w tym momencie ty chyba robisz content pod Twitcha, czy nie wiem. Stary, nie wchodzę do żadnego Wenta!
Ale nie
Ty planujesz teraz!
Ja dobra, Patecki czy Mamiko?
Patecki, wąt Patecki.
Dobra, szczerze...
Dobra, Patecki, emergency i Mamiko.
Na kogo? Żeby nie
Źle, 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 źle.
Patecki, wskoczyłeś na
Ja No jak mówimy na początku, że na Mamiko głosujemy, to nie zmieniajcie tego.
To Mamiko!
Jezu, jest.
Ej, Fris, ty się na mnie uwziąłeś.
Nie, po prostu to było niemożliwe, że mnie widziała.
Ja ci, Mamiko, mówiłem, że dziwnie biegałeś na początku.
Nie no, ale no Kuba...
Ale ja zawsze dziwnie biegam, możesz zauważyć, nawet jak jestem przyjacielem, czy jestem impostorem, zawsze tak samo.
Żyjesz,
Przyjacielem.
Chowam się tu w rogu, w dupie nam wszystkich nie obchodzą mnie.
Co Patecki? Aha, bo ty nie grasz na telefonie, miałem mówić, ciężko się na telefonie włącza te.
Co jest?
Ktoś nie żyje. A, to Mamiko, dobra.
Panowie, to nie ja. Jacob troluje.
Dobra, wyrzucimy ciebie, a później Jacoba po prostu.
Ale
Dobra, możemy tak zrobić.
Karo, a czy ty Kuba powiedziesz, możemy tak zrobić? Właśnie wygraliśmy. No chłop skakuje na moich oczach do Wenta i jeszcze mówi, że tam jakiś content. Jak to nie wiem,
Ale
Ej, dobra.
Nie widziałeś mnie, czy o co chodzi?
Potrzebuję sekundę. Ja już wiedziałem, że wy na mnie zagłosujecie, ale myślałem, że będziesz takim ziomeczkiem, że mnie zobaczysz, że wskakuję do Wenta i że z niego wyskakuję i że po prostu ja cię oszczędzę i będziemy sobie grali jeszcze chwilę.
Kurde, to mogę ci powiedzieć, to wiesz. Jak dwa razy mrugniesz, to ja będę wiedział.
Jeden.
Nie?
W dupę jeża, sorry czacior, sorry czacior.
Idę z Karigodą. Chodź, Karigoda, teraz ja latam z tobą. Chodź tutaj do navigation. O tak, idealnie, idealnie. Pięknie. Zrobił, zrobił. Murcix w ścianę oczywiście. Typowy impostor. To jest Murcix, to już dla mnie jest Murcix, wariaci. Okej, tu nic nie ma. Essa. Essa, bardzo szybkie. Pap. Pap. Okej. Co tam, czat? Możecie jakieś pytanka zapytać, to wam mogę podpowiadać w wolnym czasie. Jest na niego plan. Dobra. Będzie dużo fragów.
Ciało w elektryku, ale go nie widziałam, mogłam tylko zreportować.
Ja mogę spokojnie oczyścić na tą rundę Mamiko i Kiśla.
Elektryku? W elektryku? Murcix. Ja byłem w elektryku, potwierdzisz to, że to nie ja.
No wiem, że ty byłeś.
Potwierdzisz, że to nie ja.
<clears throat> Potwierdzam, że włączałeś ze mną światło.
Kto to zrobił?
Stary Poli nie pobiegł? Stary Poli
Nie, stary Poli do admina pobiegł i tam
Stary Poli do admina pobiegł.
Dobrze, no to on od początku gry też był ze mną, więc on jest też
Tak, no ja z Kiślem na sam początek się trzymałem jak ziomeczku.
Słuchajcie, jedna sprawa, jedna sprawa. Możliwe, że jestem całkowicie...
A kto, poczekajcie, a kto był po...
Ja mam bardzo ważną rzecz do powiedzenia, bo wydaje mi się, że wiem, kto to może być. Mi się wydaje, że to może być self-report Murcix, bo ja... A nie, dobra, cofam, nie zrobiłabyś tego, że zabijasz kogoś na moich oczach, co?
Kto był, bo są dwa fragi, tak? Ja widziałem Jacoba ostatni raz na kamerach. Ja siedziałem na kamerach na początku rundy, on przybiegł, tylko że ja pobiegłem do góry i on musiał gdzieś zginąć, tak mi się wydaje, po lewej. Więc pytanie, kto był też z lewej strony, albo inaczej, kto był z prawej strony?
Ja byłem w adminie.
Ja byłem w Kiśle.
Ale to nie... No.
Ja byłam tam, gdzie trąba.
Kto siebie potwierdza? Trąba potwierdza Mamiko i Mamiko potwierdza trąbę, tak?
Ja potwierdzam starego Poli.
Zrobiłem na trąbę. Zagłosowałem na trąbę przypadkiem, sorry.
Dzięki.
Nic się nie dzieje, stary. Zdarza się najlepszym.
Dobra, kto jest najbardziej podejrzany?
Freeze. Według mnie i Patec. Nie wiem.
Jaki kur... Czemu serio ty to robisz teraz? Przecież byłem... Słuchajcie, ja wam powiem tak. Mogę wam powiedzieć totalny cały paw, bo sobie powiedziałem, że zapamiętam. Admin, Wyłączyłem pierwszy oksygen wyłączyłem pierwszy jako pierwszy, dlatego tam na dole tak szybko został wyłączony, bo to ja. I wiecie, kto włączył światła? Ja z Murcix. Także to nie ja. Także Kiślu, przeproś.
O nie, nie, nie.
Dobra, na patetę dajemy, tak?
Nie! Teraz serio nie. Czemu, Michael, chcesz robić takie rzeczy? Naprawdę nie, ja to jest jakiś z dupy ten. Ja dwa emergency wyładowałem! W sensie dzięki mnie nie umarliście.
Skazuję cię na lot w kosmosie bez kasku.
Michael, zagłosowałem na ciebie, bo cię nienawidzę.
Dobra, możemy spokojnie skipnąć, jeszcze jest dużo czasu.
Ja dałem skip, bo trolujecie, trolujecie, krzyczycie, Patec Jerry'a.
Nie, to nie Murcix. Murcix by nie zrobiła takiego self-reporta, wiedząc, że ja tam jestem. Czajcie, o co chodzi? Że ona... <clears throat> Ja z Kiślem nie chodzę, bo Kiślu <coughs> śmierdzi. <coughs> Ty, czy ktoś skoczył do wenta? Nie. Okej. Dobra, ale kto to może być? Mini Mike nie, bo Mini Mike się tak nie odzywa. Tutaj sobie porobimy zadanka z trąbą i z Mini Mike'iem. Nie, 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 to nie to raczej nie jest Murcix, bo Murcix wiedziałaby, że to ja jestem. Chociaż to może być ten Murcix taki typowy ten. Chyba że Murcix mnie nie widziała wtedy. Jeżeli to jest Murcix i Murcix tam zabiła, to znaczy, że to jest, ja jestem... No nie gadajcie, że znowu światła. Znowu światła. To jest Karol. W tym momencie wydaje mi się, że to może być Karol. Dwa suby wpadły. O cholera, kto zasubował? Powiedzcie.
Moi drodzy, ja zrobiłem emergency meeting, bo widziałem na kamerach, jak Freeze wyskakuje z venta.
Tak.
Wierzę w to. Wierzę w to, ponieważ Karol...
To jest kłamstwo.
Karol robi elektrykale. Karol robi gaszenie światła.
Jacob! Jacob!
Gaszenie światła.
Bo, dobrze, znaczy, Jay Dąbrowski, jakim cudem, jak ja byłem na kamerach teraz?
Nie, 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 ja cię mijałem przed chwilą w kafeterii.
Tylko za mną, chciałeś mnie zabić teraz chyba.
Ej, przepraszam, powiem tylko, Trąba, w ogóle ci nie słychać, w ogóle ci nie słychać, Trąba.
Tak, prawda.
Jasiu, byłem na kamerach 5 sekund temu i cię nie było. 5 sekund temu.
Przed elektrykiem.
Jasiu!
Nie, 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 nie.
Ja byłem na kamerach przed chwilą i z kamer prosto biegłem do kafeterii, żeby zrobić emergency meeting. Światła zgasły, więc biegłem w stronę światła i potem zawróciłem od razu do kafeterii. W kafeterii mijałem się z Freezem, który biegł w stronę elektryka.
To jest, to...
Przy Medbayu.
Siedziałem... Nie, to jest troll totalny, to jest totalny troll.
Na moich oczach z Venta.
Jasiu,
Uwierzcie mi, ja się nigdy nie kłócę, jak jestem czegoś pewny, jak mówię prawdę, jak
Jasiu, to jest totalny troll, Jasiu, to jest totalny troll.
Nie, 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 nie.
Po pierwsze, Na kamerach siedziałem ja i tylko przez chwilę.
Teraz nie, z trąbą się nie kłóciłem, bo wtedy byłem kłamcą. Ale teraz jak mówię prawdę, to się będę do końca kłócił.
Ja
Freeza widziałem, jak z wentów wyskakuje.
Nie, to jest totalny troll, totalny troll.
A teraz jeszcze mówi, że był na kamerach.
Ale kiedy ty byłeś, Jasiu, na kamerach, jak ja byłem na koło kamer przez jakieś 15 sekund i cię tam nie widziałem ani razu. Więc ja ci twój paw i ja uważam, że twój paw jest fałszywy.
No to nie, no to teraz brzmisz, jakbyś go krył, bo byłem na kamerach bardzo długo, jeszcze tam robiłem kabelki przy kamerach.
No to musiałeś być tylko na początku.
A potem wbiegłem do kamer, zobaczyłem kamery, zobaczyłem Freeza i od razu końcówka gry.
Według mnie mogę być-
Dobra, to kto myślicie, na kogo zagłosowaliście?
Freeze, na moich oczach wyskakiwał z wenta.
Nie, to
Ej, to jest moim zdaniem moim zdaniem to jest Karol.
Jestem tego pewien i będę tego bronił do końca.
A teraz słuchajcie, moim zdaniem to jest Karol, bo on bardzo lubi światła włączać, a druga sprawa jest taka, że może to jest Murcix i self-reporcik na początku, ale może, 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 a może to jest Trąba, bo ja go nie lubię.
Aha.
Na clear.
Znowu światła? No to chyba Karol tutaj popisóweczkę swoją zrobił. Dobra, mogę z trąbą polatać. Albo ze starym Poli. Stary Poli to jest gościu. Jasiu Dąbrowski to jest... W ogóle Jasiu Dąbrowski jest tak miłą osobą, że to jest szok. Dobra, tutaj ich popilnuję. Starego Poli i trąbę. O, Murcix. Teraz patrzcie, idziemy na łowy szukać ciała, które zabiła Murcix. Bo Murcix taka jest, po prostu. Okej, ktoś tu jest na kamerach? Kiślu. Okej, Kiślu może być na kamerkach, śmiało, może być. Trąba, Murcix. Dobra, lecimy z Kiślem. Dawaj, Kiślu, lecimy. Na górę, dobra. To... Trąba? O kurde, czy my Dobra. Kto to zrobił? Kto zamknął? Kto jest... Co? Nie. To cały czas... Jeżeli my przez to przegramy, to się zesram. A czemu Kiślu nie poszedł na dół? Ja myślałem, aha, bo Kiślu został zamknięty. Trzeba znaleźć ciało, trzeba znaleźć ciało. Report.
To jest trąba. Moi drodzy, widziałem, jak biegł od strony Kiśla.
Jasiu. Jasiu, biegłem do kafeterii sobie spokojnie, bo w ogóle ktoś zamknął drzwi i ty tam byłeś i Patec.
Nie gadajcie, nie gadajcie, że jest taka sytuacja, że ja podchodzę do ciała i widzę ciało, chcę zreportować, jest na nim stary Poli i ty tam też trąba jesteś. To jest ktoś z nas trzech?
No tak,
To jest trąba, to jest trąba na bank, moi drodzy.
Jasiu, Jasiu,
Widziałem, jak trąba biegł od strony ciała i nawet go nie zreportował.
To może być trąba.
Dopiero ja przybiegłem i zreportowałem.
To może być trąba.
Dwa razy były zamknięte drzwi i musiałem zdupcać dookoła w storage'u, a później w kafeterii. Tylko że zamknąłeś niestety, jak były dwie osoby, a nie jedna.
Nie, nie, nie. Ja nic nie zamykałem, bo nie jestem impostorem. Zrobiłem zadania i sobie biegałem. Nagle widzę, biegałem sobie z Kiślem, nagle widzę, że dobiegasz ty, po chwili patrzę, nie ma Kiśla, ty biegniesz w moją stronę od strony kafeterii, biegnę zobaczyć, co z Kiślem, Patrzę, tam ciało Kiśla.
Trąba. Trąba, gdzie skończyłeś rundę?
Trąba jak nic.
Gdzie skupiłeś?
Ja skończyłem rundę w Upper Engine prawie. I mnie, ja się minąłem.
Dobra.
A skąd biegłeś? A skąd biegłeś do Upper Engina?
No ja biegłem do Upper Engine'a z kafeterii.
No właśnie, i co, nie widziałeś ciała?
Ej, dobra, Ej,
Ale ja skończyłem w Upper Engine. Ty się, ja wyszedłeś od dołu
Jasiu!
No.
i pobiegłeś w prawo.
Jasiu, a powiedz ty mi jedną rzecz, czy ty... Kurde, no mógłbyś też na mnie zwalać w sumie, Jasiu, także wydaje mi się, że to jest trąba. A co, a kto w poprzedniej rundzie wywalił Freeza?
Trochę tak, ale z drugiej strony razem Freeza.
Kto wywalił Freeza? Kto wywalił Freeza? Kto wywalił Freeza?
Ja wywaliłem Freeza, bo ja zobaczyłem, jak z wentów
Dobra, weź tego trąbę, zamknij, bo se mikrofon ma słaby, niech se kupi nowy.
<laughs>
Trąba, momentami masz mikrofon ten...
Trąba, musisz te ustawienia, co ma Miko zrobić.
No.
Ja pierniczę, nie wierzę, że musiałem być na waszą dwójkę, tak mnie serce bolało.
Kurczę. Ej, ja patrzyłem na te kamery!
Nie miałem po prostu sił.
Ja patrzyłem na... Ej, jak to jest? Jak ja jestem impostorem, mam większy zasięg widzenia, to mam też większy zasięg widzenia kamer? Bo u mnie były kamery zgaszone.